W tym momencie widzicie Felipezę, ale czy na pewno? Otóż nie, nie, kolego, to jestem ja na koncie Felipezy na Drop SMP. Ale jak do tego doszło i dlaczego zhakowałem mu konto? Wszystkiego dowiesz się w tym filmie, więc oglądaj do końca. 12.01.2023, dokładna data naszej rozmowy z Felipezą. Podczas logowania się na swoje konto Minecraft pomyłkiem Felipeza ukazał swoje hasło, wpisując je do miejsca przeznaczonego na e-mail, co pozwoliło mi przechwycić jego dane, by następnie włamać się na jego konto w odpowiednim czasie. A jeżeli o czasie mowa, najwyższy czas poznać sponsora dzisiejszego odcinka, którym jest Yahaha Studio. Kompletnie nowa oraz najlepsza platforma do tworzenia trójwymiarowych i interaktywnych doświadczeń 3D, które po skończeniu możesz zagrać ze znajomymi w trybie wieloosobowym. Jeżeli nie masz pojęcia, jak programować, nie ma to znaczenia. Za pomocą Yahahy każdy może tworzyć, a następnie publikować swoje projekty bez jakiegokolwiek doświadczenia w kodowaniu. Yahaha udostępnia nam wiele możliwości, z których możesz skorzystać. Między innymi masz około miliona darmowych zasobów, które możesz użyć w każdej dowolnej chwili. Stworzenie własnej gry jest naprawdę proste. Początkowo ustaw typ podłoża, dostosuj własne niebo oraz światło, dodaj własne NPC-ty oraz ich ruchy, również możesz dodać dźwięki do poszczególnego przedmiotu i to wszystko. Końcowo dodaj ekran, na którym możesz wyświetlać jakiekolwiek filmy z YouTube'a i oglądać je wspólnie ze znajomymi. Kiedy skończycie swój projekt, możecie go bezproblemowo opublikować, grać ze swoimi znajomymi na komputerach i telefonach. Do tego Yahaha regularnie prowadzi sesje na żywo na Twitchu w celu pomocy użytkownikom w lepszym budowaniu swoich wirtualnych światów oraz prowadzi kanał YouTube, gdzie publikuje non-stop filmy, więc nie myśl za długo i wpadaj na streamy Yahahy oraz pobierz Yahaha Studio z linku w opisie oraz w przypiętym komentarzu. A jeśli wy też chcecie zagrać na jedynym oficjalnym i najlepszym Drop SMP, to wpadajcie na nanomc.pl. Widzowie, nie uwierzycie, nie? Jestem na koncie Felipezy na Drop SMP. Tak pomijając fakt, <laughs> że jestem na koncie, trzy nocze, Wither miecz, katanę, chłopie set jakiś krem górnika, buty słabości. Ej, dobra, on jest tak wyekspiony, to ja nie wiedziałem, jeszcze jesteśmy u niego w bazie ogólnie. Jakieś villagery, pszenica, marchewki. Dobra, sprawdźmy może skrzynki, co? Dobra, w skrzynkach nic nie ma. Dobra, dobra. Lekki ego buścik musi być. Tutaj niebieskie łóżeczko, niebieskie, niebieski shulker, niebieski shulker. Pomijając to cały fakt tej bazy, to oczekałem jeden tydzień, żeby w tym momencie wbić na jego konto. Prawie 24. I teraz, widzowie, wiem, co już jest w Enderchestie. To coś, co jest w Enderchestie, trafi do mnie. Jeszcze patrzcie procenty, nie? 120% siły, 130% odporności, 120% szybkości. Zjem mu koksa. Niech ma, niech ma, zjemy, zjemy sobie. Dobra, otwieram Enderchesta, nie, widzowie? 3, 4. I jest. Jest, widzowie. I kolejne trzy nocze, to już w ogóle pomijam fakt tego, że on ma takie itemy, ale jest to, co najbardziej mnie interesuje na serwerze, czyli jedyne jajo smoka, które wędruje na razie tutaj do EQ, a potem przypadkiem wypadnie do schodzika. Lećmy dalej, to jakiś miecz custom, zatruty sztylet, wybuchowy łuk, aha. Ej, co to jest? Zbroja berserkera. Gdy HP spadnie poniżej dwóch serduszek, otrzymujesz siłę 3 na 10 sekund. Ej, tego jeszcze chyba nie miał nikt na dropie. I to biorę. <laughs> Dobra, będę chamski, ale to biorę.
Dobra widzowie, ja lecę stąd, bo teraz wam pokażę, jaki mam plan na dalsze poczyniania jako admin na serwerze, jako Felipeza. Po zalogowaniu się na konto nie mogłem zaprzestać tylko i wyłącznie na pozyskaniu jego najcenniejszych przedmiotów. Mój plan był bardziej rozbudowany i mroczniejszy. Bez wahania postanowiłem zebrać trzech śmiałków pod pretekstem reakcji na jakąś budowlę. Również w planie uwzględniłem to, że Felipeza jest na serwerze, co mogło wzbudzać niemałe podejrzenia. Dlatego postanowiłem każdego z osobna wkręcić w to, że czekamy na Felipezę, by i on również wziął udział w nagrywkach, a w międzyczasie ich trollowałem.
Dobra, co za menda. Ej, dostałem <laughs> bana na dropie, no nie. Felipe zaraz bija na rozmowę i... Nie, nic, co ja gadam. Siadam w samochód, jadę tam do niego, mam dosłownie 2 godziny drogi niecałe i... Dobra, ja tam...
Dało ci mu bana jak coś.
O, coś się dzieje. Dobra, essa. <laughs> Nie goni. No nie bij, nie bij! Pół serca mam, pół serca.
Co, to temu nie masz?
No ta. Frajer. Co za... Jebed.
<laughs> Co ci? Co napisał? <laughs>
Widzisz, jak ja z nim więcej opcji, nie da się z nim, nie?
Ej, bo ty go zabijesz zaraz. <laughs> Łap totem.
Kurwa, to nieźle.
No nie bij mnie, nie bij mnie.
Ale że co?
No stary. <laughs> Ostatnio siedzieliśmy na Discordzie, zlikował pasy.
Co? Co?
No stary, patrz to, masz jego totemy całe.
Co? Stary, dawaj, wszystko, dawaj. Stary, dawaj.
Stary, wszystko mam.
Co?
To jakieś tutaj, nie wiem, perełki. Chcesz nocza? Masz nocza. Po udanym trollu na Plumim postanowiłem wtajemniczyć go w mój chytry plan, co dawało mi jeszcze większą wiarygodność na następne akcje.
Yo, yo, yo.
No, zaraz będę, no. Czekamy, bo fajnie by było, jakbyście byli wszyscy.
Co? Co? Ale troll.
Co?
No lewitację mi załączył.
Felipeza?
No, komendą.
Przestań trollować, tylko stary wbijaj na DT. Gdzie? On ma czas, nie? On se tak lub patroluje, pochodzi sobie, ale stary na ten, na odcinek to już stary nie wbije, nie?
Kurwa.
<laughs> Coś zrobił.
Ja pierdolę. No załączył mi 31 poziom lewitacji. I mnie wystrzeliło w kosmos, kuźwa. Ja też tak widzom robię. Kurwa, tepnął mnie na 10 tysięcy kratek w górę. Kurwa, komendę kill mi wpisał, ja pierdolę. I mi totem zbił.
Co ty odpierdzielasz?
No kurwa.
Ty, co jest to?
No kiknął mnie. 7 Daysa. <laughs> Dał mi.
Bana ci dał?
No 7 dni.
Napisałem, że ci ubedał. Możesz bić?
Czekaj, patrz. Mogę, ale to temu styl nie mam.
Ty masz temu?
No bo mi zbił, kuźwa, komendo.
No to masz, łap.
O, czekaj, oddaje mi, dał mi.
No łap, masz, Cyfer. Żebyś potem miał więcej totemów. Chcesz jeszcze koksa czy coś? Masz jeszcze, no.
Czekaj, co tu się odpieprza?
Może perły czy coś, nie? Nie ma problemu.
Czekaj, co jest grane?
<laughs>
Nie Czekaj, czekaj, czekaj.
A może koksika, co? Dobra, <laughs> co tam szkodzi, masz, nie? No trzeba. <laughs> Witam, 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 witam.
Ja nie wierzę, po prostu coś się zrobi.
Serio, o najlepsze jest to, że on o tym nie wie, nie?
Czekaj, czekaj, czekaj. Co?
Po genialnej reakcji Cyfra, tak samo jak Plumiego, wtajemniczyłem go w całą intrygę, by ostatnia osoba, czyli Zufii, totalnie nie wiedział, co się dzieje.
What?
Ej, go powaliło?
Co się stało?
Chłop mnie tepa na end portal i mnie zabija.
Typical. No ale patrz, dalej kuźwa nie przyjdzie na Discorda, nie? Tylko gada gdzieś tam.
Ale zaczyna mnie wnerwiać, nie? On się oddaje tej temy?
No właśnie nie.
Wszystko faktycznie odkleiło.
No, chłop mi lewitację czwórkę,
Ty, to schować do skrzyni czy coś?
Co?
Ej, chłop mnie tepnął pod Voida. Pod Voida. <laughs> Siwy. Ej, pa.
Aha.
Ej, co jest?
Siwy.
WTF.
Weź mnie.
Ja pierdolę, co on robi, ej?
O, dobra, tu nie mogę latać. O, jak dobrze.
Co jest, kurde?
Kurwa. <laughs> Ja pier...
Ty miałeś tylko spodnie i klatę?
No, chciał mnie tepnął, kurwa.
Dobra, to znalazłem twoje.
Padnę, padnę.
<laughs> Gdzie ty jesteś?
No,
Co jest, kurde? Konsola wariuje?
Chłop mi dał speeda 2000, nie?
Co jest?
<laughs> Co się dzieje, kurwa?
Jak to wygląda, stary? Co jest?
Ja pierdyle, co jest grane?
Ze Slonasa się dał?
Chłop mi koksa dał. No zjadłem.
O jest.
No, gdzie chłop mnie tepnął,
Co jest, kurde?
Co?
Jakie kordy w ogóle?
Się.
Co on się tak tepa, kurde?
No nie wiem, mam 60%.
Siwy, ogar dupę. Chody sycy.
Szczerze, szczerze mi to wygląda, jakby był stary.
To mi pana.
Odkleja totalna, nie? Ej, dobra, stary, łap, łap, stary, łap.
Nie, no nie dał ci.
Szybko. Weź te refile, weź tego totem. Ej, stary, masz jeszcze perły, żebyś, stary, insygnię ci mogę dać. Czekaj.
Ty
Co jest, ej?
co jaja robisz, kurwa? Co robisz do odcinka?
A że...
Co robisz do odcinka? Ty to robisz do odcinka?
Co on ci robi?
Ty to robisz do odcinka? Wschód. Ty wschód.
Co?
Czemu mnie zbanowałeś?
No wbijam już spokojnie.
Co tu się
Ej,
Ale ty debilu, w
odpierda?
ej, ej, wbić nie mogę, poczekajcie.
sensie dosłownie...
<laughs> Czemu w bizie możesz?
Ty, kurde.
Ej, możecie wbić na dropa?
No, na serwerze jesteś przecież.
Nie ma mnie! Ej, dobra, chwila.
Co?
Ja jestem na serwerze w tym momencie na dropy, nie na lobby, tylko na serwerze save dropa, tam gdzie są choinka i tak dalej.
No i żeś się wyżywał na Plumim najpierw, a teraz na Zufim.
No i Zufiego zbanowałeś.
To nie ja! To... Poczekajcie, muszę... To nie ja! To nie ja, serio.
Jak? Pierdolisz teraz.
Nie, wy se jaja robicie. Ktoś wbił na moje konto, dosłownie historia taka jak na początku dropa, pamiętacie pierwszy dzień?
Ej,
Bo wy mi musicie takie rzeczy mówić, przecież ja bym nigdy w życiu was nie trollował.
Jest jakieś pół godziny powiedzmy. No stary, no przecież pisaliśmy ci na Discordzie, żebyś przyszedł i co ty odwalasz?
Ale...
Ale ja myślałem, że na nagrywki, które ze wschodem się umówiłem.
Jesus.
Ej, Jezu, cały się trzęsę, serio. Ej, ja nie wiem, ej, ja chyba wyłączam dropa dosłownie teraz. Muszę, no
Ej.
Nie no, offnij dropa, offnij, offnij, offnij.
dla bezpieczeństwa, nie?
Co?
Dobra, git.
Dobra.
Nie, aż mi się, na początku jakby mi to powiedzieliście, ja serio mam jakiś fail to login, nie? Serio, serio, serio? Dosłownie tak mi się gorąco zrobiło, słabo, nie? Wiecie o co mi chodzi.